Na świecie jest naprawdę bardzo dużo ciekawostek, a w tym wynalazków, o których nie mieliście pojęcia. Na przykład ten, to jest Zipkobot 3000.
Nie! Ja jestem człowiekiem, to nie ten odcinek.
A, sorki, pomyliło mi się. W każdym razie dzisiaj pokażemy wam naprawdę bardzo ciekawe rzeczy. I tyle. Zobaczmy, jakie między innymi.
Takie jak na przykład ten wynalazek, lampa.
Plastikowa butelka zamieniona w lampkę. Jaki to ma sens? Żeby nie dawać szkła, tylko po prostu recyklingować od razu plastik, tak?
Dokładnie tak, dokładnie.
Solar panel, okej.
Jeszcze wykorzystują do tego właśnie, to jest stary lampka, która nie wymaga prądu.
Prądu, no.
A to co to jest?
To chyba jest oczyszczalnia, która jest robiona także właśnie na baterie słoneczne i ona je plastik, stary.
Uuu. Bardzo fajne. Ale czy tak fajne jak ten basen, stary?
Przenośny basen w tirze. Ej, to jest genialne. Chciałem mieć tira z takim basenem i gdzie chcieć sobie pływać, stary, w środku samochodu.
Tylko jak się ogrzewa tą wodę? Nie ogrzewa, to trzeba po prostu w ciepłych krajach mieć.
No, musi być ciepło, ale to tylko w Polsce taki śnieg i zimno.
Widziałeś ten bottle cutter? Dzięki temu, stary, zmieniasz butelkę w linkę i możesz holować na przykład auto.
What? Co?
To jest tak mądre.
Ej, super!
Mhm.
Chciałbym to, no.
No na przykład co się robi z zepsutymi oponami? Jak po tym, jak w sensie niszczysz je na początek oczywiście w niszczarce, po to, żeby później zamienić się w taki, no po prostu w tą oponę, jakby z czego jest wykonana opona w ogóle.
Aha. O, pianki akustyczne!
Dokładnie.
I mamy je teraz w pokoju, co?
Tak, przed nami są. No, tak też możecie sobie zrobić. Wystarczy, że macie opony i niszczarkę.
Aha.
Nie pamiętam, jak ona się nazywa. W każdym razie mamy kolejny. Uwaga, co to będzie? Po połączeniu piasku plus...
A. Chodzi o oczyszczanie wody, stary, czyli to działa jak taki filtr właśnie.
Aha, czyli tak wyglądają oczyszczalnie. Znaczy nie tak, to jest jakaś wyjątkowa oczyszczalnia chyba.
Nie wiem, nigdy nie byłem w oczyszczalni ścieków chyba.
Wow!
A to z roweru zrobił pralkę gościu.
Pralka!
Ej, to jest także bardzo mądre.
Nie dość, że się przemieszczasz, to jeszcze pierzesz ciuchy. To jest tak mądre.
Aha. Z drugiej strony... A, i on dostarcza też te ubrania, to też jest spoko.
Mhm. Ładnie wyprane ubranka. To przed parketem, zamiast zostawić go po prostu, to zamykasz go.
Zostawianie psa na smyczy na przykład, że kogoś ugryzie albo ktoś go ugryzie.
Ale poczekaj, poczekaj, bo ja nie wiem, czy mój pies by był zadowolony, żeby był zamknięty w czymś takim. A co w upalne dni?
Myślę, że twój pies na pewno by nie był, bo nie masz psa.
To ma klimatyzację, oświetlenie, Wi-Fi, więc bym mógł pooglądać odcinki Tritsusa na przykład. O, no.
Uuu, ile psów teraz ogląda ten odcinek? Wszystkie psy niech piszą w komentarzach.
O, okej, huśtawka dla osób, dla inwalidów, którzy jeżdżą na wózkach. Bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. Powinno być więcej w Polsce, szczególnie, a nie ławek za 100 tysięcy.
W Polsce chyba nie ma żadnych. O nie, ławki za 100 tysięcy, najgorzej. O, a to są...
To jest torebka na pizzę.
Żeby pizza mogła być płaska cały czas, a nie się zgniatała, no.
Tak, i leżała, bo tak to jak wrzucisz, to ona będzie tylko tak, nie? I będzie się ugniatała.
Aha.
Ach, ta pizza tyle wymaga wynalazków, żeby dobrze ją dowieść.
A to... Co? Patrz, jedne koszyki, że podchodzi ktoś do ciebie i pomaga, a drugie, że nie. Dla introwertyków.
Tutaj jest łazienka w Atlancie.
A, żeby wiedzieć, czy ktoś jest takich na parkingach, stary.
Tak, fajne, fajne.
Ludzie jak samochód.
<gasps>
To się teraz robi zamiast gipsów.
Gipsów.
W ogóle podobno już się nie używa zbytnio gipsu. O, w ogóle.
Tak, dlatego, że nie można się w nim myć, nie można, w ogóle śmierdzi. Dobra, a to co to jest? Rubik.
Nie wąchałeś mnie przecież.
Cały czas wącham, ale ja i tak nic nie czuję, bo ja nie mam węchu.
A, i kostka Rubika dla niewidomych. To jest porąbany też wynalazek.
Też fajne, no.
O! Naklejki, które ci mówią, czy awokado jest dobre.
A czemu tego nie ma w Polsce?
Potrzebuję tego.
No, ja też tego potrzebuję.
Tyle się naciąłem na takie twarde awokado, które jest niedobre.
Mhm. Tutaj, jak siedzisz w kiblu, możesz nacisnąć, że grała muzyka i nikt nie słyszy, że robisz kupę, ale tak jest w supermarketach przecież w Warszawie.
A, fajne. Ja dokładnie tak robię tutaj, jak jestem w łazience i ktoś jest tutaj w pokoju, to włączam sobie zawsze muzykę, żeby nie było głupio. Jakieś schody, które pokazują, ile już spaliłeś kalorii wchodząc po nich.
A. Co? Tak łatwo się pali kalorie?
No.
Idę po schodach.
4 schodki i masz pół kalorii spalone.
A nie, dobra, teraz idę na dół.
Tutaj to jest miejsce w sklepie, w którym testujesz buty po różnych miejscach, czy są wygodne, nie?
Co? O lol!
Fajne.
Dziwne, w sensie nie potrzebuję czegoś takiego, szczerze mówiąc.
O, to jest coś, co powinno być tutaj w całym domu.
Tak, nikt by nie śmiecił, albo każdy, bo dużo osób nie ma cela.
No.
<laughs>
To jest wynalazek, słuchajcie, dla osób, które grzebią w śmietnikach, żeby zarobić, rozumiesz? I żeby zamiast nie musieli grzebać, żeby poszli oddać na recykling i jest spoko.
A,
Każdy na tym zyskuje, nie?
fajne.
Jakaś barierka.
Która sprawia, że nie rysujesz samochodów. Mnie zawsze dziwiło, że wszystkie samochody nie mają takiej kłódki, odbijaczy tak zwanych, czyli gumowych takich poduszek.
Aha, aha. No, czasami szkoda, czasami strach zostawić samochód w ogóle gdziekolwiek. Dobra, co mamy dalej?
Okej, to możesz dać, czy jesteś open, czy close.
A, ale to jest mocna sztuczka, nie?
No, no. Okej, to jest dziwne, nie chcę tego mieć. Nigdy nie lubiłem tego przedmiotu w szkole.
Nienawidzę chemii.
Okropne, no.
Ten samochód nie pozwoli ci słuchać muzyki, chyba że zapniesz pasy. <laughs> Okej, mamy tutaj maszyny, które ci poczęstują piwem.
Co? Ja nie mogę! No często mi się nie chce do lodówy, dlatego wyszkoliłem swojego szympansa, ale w sumie mogłem kupić też robota.
To też jest dla introwertyków. Nie lubicie podchodzić do baru, chociaż polecam, bo zawsze fajnie się rozmawia przy barze, ale no tutaj możecie sobie skorzystać z piwka.
No. Dokładnie.
Co to będzie? O kurde, czy to jest łódka, która zaczyna
Yo! Tak, to są te łódki, które szybują.
Co?
No.
Jak to? Czemu ty to znasz? Co?
No to jest mega fajne.
Co jest grane, ale fajne. Tutaj mamy na przykład jet ski, który lata.
O, tego nie widziałem, ale widziałem tych ludzi, co latają na czymś takim.
To nie jest jet ski, tylko jet sky.
Jet Sky, Sky fly high, man, go yeah.
To jest stary opaska, która sprawia, że jeżeli tylko stracisz przytomność, wysyła sygnał SOS, więc jak jesteś, pływasz, wiesz, od razu wysyła sygnał.
A, no.
Fajne. Ogólnie istnieje coś takiego. Wiem to, ponieważ moja babcia ma coś takiego. Ciągle mierzy tętno i jak tylko przestanie, to wysyła od razu sygnał, karetka jedzie od razu, nie?
Mhm. A, no.
Mega fajna rzecz. To jest mocny wynalazek. A to?
A, nie, to cię też bierze na powierzchnię, stary.
<gasps> Nie, to nie jest to.
Jeżeli masz problem z wynurzeniem się szybkim, to cię to bierze na powierzchnię.
Ale teraz mi głupio, że tak powiedziałem, że tak to zrozumiałem. Jezu, jaki debil.
O! A znasz te plecaki z żyroskopem jakby, że one...
I nie są ciężkie.
Tak, nie są ciężkie, bo się cały czas dostosowują do tego, jak chodzisz.
Czemu tego nie ma każdy plecak? W sensie szkolne plecaki na przykład.
Nie wiem.
Najważniejsza rzecz.
Myślę, że to jest drogie, bo na rynku to już jest od kilkunastu lat.
Ta ławka jest naprawdę fajna, bo może się zmienić w podwójną, jak i zwykłą.
O, no.
Chcecie jeść albo chcecie sobie posiedzieć.
Aha. No.
W sumie mogłaby być no, po prostu zawsze ze stołem.
Chciałem mieć taką ławkę.
Ale jest to fajny wynalazek.
A to co?
Dodatkowa kamerka. Obiektyw do twojego aparatu, żeby robić makro zdjęcia.
A teraz to już iPhony mają. Mój to ma na przykład.
Taki makro?
Tak, no makro.
Wow. Wow, aż takie makro? Chyba nie.
Sprawdzimy to potem. Myślę, że prawie takie.
Mega fajne. A to na przykład, patrz, pineapple.
Ło, i to się wydrukuje, czy co? Nie.
Nie, po prostu widzisz i możesz odrysować. Zamiast odrysować spod, fajne.
A, okej, spoko. Całkiem spoko, ale po co? Jak nie masz talentu, to nie rysuj.
No i my nie rysujemy.
<laughs>
<laughs> No i mamy kolejny wynalazek.
O, croissant!
Croissant.
Croissant!
Macie ochotę na croissanta czasami?
Bardzo bym zjadł.
Proszę bardzo. Tutaj jest maszyna, którą wyprodukował mój brat Stefan. Nie wiem, czemu kupił Stefan, bo przecież to niemieckie chyba bardziej, nie? Stefan.
Możliwe. A jakie jest francuskie imię? Nie wiem.
Nie wiem.
A to jest ogólnie wypiekacz do każdego chyba chleba.
Uuu, bardzo fajne. Cieplutkie bułeczki i tak dalej.
No i nawet w tym jest jeszcze toster, stary, więc niezłe, no.
I nacisz. Wow. Fajne, wszystko w jednym.
A to nie jest po prostu opiekacz tylko do pieczywa, w którym wybierasz, jakie pieczywo ma być i tyle?
Jeżeli tak, to żaden wynalazek. Znaczy...
No, mam taki sam i kosztował 45 zł.
No to tanio kupiłeś akurat.
No dobra, więcej, ale nie będę mówił.
Tak więc to były najlepsze wynalazki na świecie.
Dokładnie, a wiecie, że my, czyli T-Skład, wynaleźliśmy bardzo dużo kanałów na YouTubie?
No <laughs> tak, wynaleźliśmy. Mamy po prostu dużo kanałów, takich jak na przykład Zipek Gamingowy, Jesztritsus Gamingowy.
Uuu.
Oprócz tego co jeszcze?
Mhm. Mamy też Tritsusa, na którym są vlogi, Mistera G, który też robi vlogi właściwie.
I Jacka.
I Jacka Frosta, dokładnie. I jeszcze wspólny kanał.
Tak więc, no dobra, jest tego mnóstwo, zobaczcie wszystko, możecie zobaczyć sobie w informacjach na kanale, ale zapraszamy was bardzo serdecznie i do zobaczenia następnym razem.
Jest dużo kanałów. Tak, elo!
Cześć!